Dziś dowiecie się, czym jest Biuro Informacji Kredytowej, w skrócie B I K. Jak działa, dlaczego jest ważny przy staraniu się o kredyt, co możecie zrobić, aby był waszym atutem oraz jakie kroki podjąć, jeśli już narozrabialiście i wasza historia w B I K nie jest najlepsza. Zdolność kredytowa składa się z wielu czynników. Dziś zaczniemy od B I K, ale na kanale pojawią się kolejne odcinki serii, a na stronie profesjonalne finanse kropka p l znajdziesz artykuły, które mówią o tym temacie. Cześć, mówi dla Was Piotr Ochnio. Dziś o zdolności kredytowej i o B I K. Zdolność kredytowa zazwyczaj nie jest nam potrzebna, dopóki nie stanie się istotna i bardzo, bardzo paląca. Dlaczego? Dlatego, że zdolność kredytowa w praktyce to nasz wymarzony dom, mieszkanie, jakaś okazja biznesowa, której nie możemy przepuścić bez zewnętrznego finansowania, rozwój naszej firmy, dotacje, rozwój naszej osoby, wymarzony samochód, czy wiele innych rzeczy, których potrzebujemy, a na które jest nam potrzebne zewnętrzne finansowanie. Tutaj, jeżeli chodzi o zdolność kredytową, to zazwyczaj spotykam się z osobami, które jeszcze tydzień czy miesiąc temu nie myślały, że będzie potrzebne to finansowanie, więc też nie rozważały tego, że będzie konieczne im tutaj budowanie pozytywnej historii kredytowej w B I K. Jeszcze częściej spotykam się z osobami, które wiedząc już, że mają tą historię negatywną, bo coś w przyszłości narozrabiały, nie starały się naprawić tych błędów z przesz-, z przeszłości, nie starały się tego poprawić, spłacić i, e, załatwić tego z bankami, które ich wpisały do tego B I K-u. Dziś pomożemy jednym i drugim. Zobaczmy, jaki mamy program dzisiejszego odcinka. Dowiemy się, czym jest B I K i jak w praktyce wygląda. Jak trafiamy do B I K, czy otrzymasz kredyt, jeśli nigdy wcześniej żadnego nie miałeś. Jak budować, e, pozytywną historię kredytową w B I K? Mandat, e, lub abonament nieopłacony, zaległy, a jak wpływa na naszą historię w B I K? Jak radzić sobie z negatywną historią, jeśli już niestety taką zdobędziemy? Zapytania kredytowe, jak wpływają na naszą ocenę punktową? Ochrona przed wyłudzeniem kredytu, czyli ten pakiet B I K, alerty B I K, który możemy wykupić, no oraz co w kolejnych odcinkach z serii Budujmy zdolność kredytową. B I K to baza informacji, do której trafiają informacje o wszystkich zobowiązaniach finansowych i wszystkich ruchach kredytowych dziejących się na polskim rynku. Trafiają tam informacje z banków, ze skoków, z firm pożyczkowych i z niektórych firm leasingowych powiązanych z bankami. Jeśli spłacamy kredyty regularnie, trafiają tam informacje pozytywne, które w przyszłości ułatwią nam wzięcie kolejnych kredytów. Jeśli mamy problemy ze spłatą, nie spłacamy tych rat, trafiają tam informacje negatywne, które z kolei w przyszłości znacznie utrudnią nam wzięcie kolejnych kredytów lub więc uniemożliwią nam te ruchy kredytowe. Przyjrzyjmy się, jak wygląda taki proces krok po kroku.
Przyjrzyjmy się na przykładzie klienta, który idzie do sklepu R T V, podchodzi do okienka, które zajmuje się pozyskaniem finansowania na jakiś nasz wymarzony, załóżmy, telewizor. Co się wtedy dzieje? Pracownik wysyła wniosek do centrali banku, która wysyła z kolei go do właśnie Biura Informacji Kredytowej. W Biurze Informacji Kredytowej pobierany jest nasz raport i odsyłany do banku. Jeśli mieliśmy pozytywną historię kredytową, tutaj możemy liczyć, że ten kredyt w banku otrzymamy. Jeśli z Biura Informacji Kredytowej wróci raport, który będzie zawierał negatywną historię kredytową, po prostu dostaniemy odmowę. Jeżeli już otrzymaliśmy ten kredyt, tutaj zaczyna się takie prawdziwe budowanie historii kredytowej B I K na przyszłość. Każda spłacona rata w terminie, każde nowe zobowiązanie, które będziemy tutaj zawierać i będzie ono regulowane w terminie, będzie budowało pozytywny scoring B I K, będzie on coraz wyższy, będzie coraz łatwiej nam ten kredyt otrzymać. Co w przypadku osoby, która nigdy nie miała kredytu? Czy taka osoba właśnie taki kredyt mm, otrzyma? Skoro otrzyma, otrzymanie kredytu zależy od scoringu B I K, ten scoring B I K jest tak zwanym B I K-iem zero, czyli osoba nigdy nie miała wcześniej kredytu. Co wtedy? Co w takiej sytuacji? W praktyce część banków zgodzi się na udzielenie takiego kredytu. Będzie to zależało od kilku czynników. Takimi czynnikami są wiek, kwota kredytu czy rodzaj kredytu. Co mam na myśli? Na przykład bank chętniej zgodzi się na udzielenie kredytu hipotecznego niż gotówkowego osobie, która nigdy wcześniej nie zaciągała żadnych kredytów, ponieważ też ma zabezpieczenie, to jest też inny rodzaj kredytu, mniej ryzykowny. Jeżeli klient jest w bardzo młodym wieku, mówię tutaj poniżej dwudziestego piątego roku życia, to raczej jako pierwszego kredytu nie otrzyma dużego kredytu gotówkowego. Tutaj część instytucji, część banków zgodzi się na udzielenie kredytu gotówkowego, ale jakiegoś, nie, jakiegoś niewielkiego, na przykład właśnie takiego na jakiś sprzęt R T V, A G D. Tutaj możemy liczyć na taki kredyt. Mówimy też o wieku kredytobiorcy. Jeśli klient jest starszy, czyli właśnie powyżej tego dwudziestego piątego, trzydziestego roku życia, no tutaj bank dla takiego klienta też chętniej udzieli finansowania, jeśli nigdy wcześniej żadnego nie posiadał. Więc na początku za-, zaczynamy od drobnych tutaj zobowiązań, żeby budować ten scoring B I K. Jeżeli już jakieś zobowiązania mieliśmy, następne kredyty będzie nam uzyskać dużo, dużo łatwiej. Teraz, jeśli już uzyskaliśmy ten nasz pierwszy kredyt, zaczynamy taką prawdziwą, prawdziwe budowanie historii w B I K. Jak zrobić W ten sposób, żeby była ta historia jak najlepsza, jak o nią dbać? Zobaczmy. A więc przede wszystkim spłacaj swoje kredyty w terminie. Niby banalne, ale te najprostsze rozwiązania, rozwiązania często okazują się najlepsze. Wyraź zgodę na przetwarzanie danych po spłaconym kredycie. Co to znaczy? Znaczy to, że jeżeli wyraziłeś taką zgodę, Twoja pozytywna historia kredytowa zostanie długo z Tobą. Natomiast często jest tak, że chcąc uniknąć niechcianych treści marketingowych, wykreślamy wszystkie niekonieczne zgody. Często nam wręcz proponuje to jakiś konsultant czy ekspert, z którym współpracujemy. No i w tym momencie ta historia niknie wraz z ostatnią ratą spłaconą. Warto tutaj się temu przyjrzeć, warto zaznaczyć taką zgodę na przetwarzanie danych po wygaśnięciu zobowiązania. Wtedy B I K będzie mimo już spłaconego kredytu dalej monitorował, informował o tej pozytywnej historii kredytowej. Nasz scoring będzie dzięki temu wyższy. Nie bierz zbyt wielu kredytów naraz, a więc jeżeli wnioskujemy o kredyty, dostajemy te decyzje pozytywne, negatywne, ale tych kredytów jest dużo, to też zostanie, zostaniemy ocenieni jako osoby o dosyć dużej skłonności do zadłużania się. Jest to też czynnik dodatkowy ryzyka, które banki będą widziały, czyli będą widziały, że mamy tych zobowiązań dużo i mogą już nie być chętne do udzielania kolejnych kredytów. Często banki mają w swoich regulaminach konkretną liczbę zobowiązań, którą możemy zaciągnąć. Jeżeli to jest nasze na przykład siódme zobowiązanie, to często już banki nam taki kredyt, wniosek o kredyt odrzucą. Korzystaj rozważnie z kart kredytowych i limitów. Oznacza to, żebyś, jeżeli masz takie produkty, no, korzystał z nich wtedy, kiedy potrzebujesz, nie zerował ich zawsze, nie korzystał z tych okresów odsetkowych, tylko e, używał ich dosyć rzadko, no i też nie, nie warto mieć ich zbyt wiele, czyli no jedna karta kredytowa lepiej wpłynie na nasz B I K niż tych kart pięć. Jeżeli tych zobowiązań jest za dużo, to jest to, o czym mówiłem w poprzednim punkcie, e, czyli banki już mogą postrzegać nas jako osoby z zbyt dużymi skłonnościami do zadłużania się. Wnioskowanie, rób to z głową, czyli tutaj mamy sytuację, że każde zapytanie kredytowe również wpływa ujemnie na nasz scoring w B I K. Banki tak to sobie wymyśliły, dlatego że widzą, że wtedy klient właśnie ma taką skłonność do zadłużania się, poszukuje tych kredytów lub z jakiegoś powodu dostaje decyzje odmowne, składając dużo zapytań, a nie finalizując kredytu. No i tutaj, jeżeli chcemy uniknąć tego problemu, jeśli na przykład dostaliśmy jakąś decyzję odmowną, lepiej poczekać z kolejnymi zapytaniami przez kilka miesięcy, sprawdzić swój B I K, jak on wygląda i dopiero zawnioskować o kolejny kredyt. Jeśli staramy się o ten sam rodzaj kredytu i na przykład chcemy porównać instytucje, to często ludzie myślą w ten sposób. Skoro mam do dyspozycji piętnaście banków, Złożę do wszystkich tych banków taką, takie zapytanie, no i zobaczymy, który bank wygra. Natomiast jeżeli złożymy te zapytania do wszystkich banków, może się okazać, że z wielu z nich dostaniemy właśnie decyzję negatywną, ale nie ze względu na naszą zdolność kredytową, tylko ze względu na liczbę zapytań. Możemy uniknąć tej sytuacji, jeżeli wnioskujemy o ten sam rodzaj kredytu, możemy uniknąć tej sytuacji w ten sposób, że złożymy te zapytania w krótkim czasie, dlatego że teraz też obowiązuje taka zasada, że jeżeli te zapytania zostaną złożone w ciągu czternastu dni, w tym momencie zostanie to potraktowane jako jedno zobowiązanie, jako jedno, jedno zapytanie. Co dodatkowo możemy, pamiętajcie, że zanim złożymy takie zapytania, porównać oferty w tych bankach na wiele innych sposobów. Możemy skorzystać z pomocy eksperta, możemy skorzystać z pomocy internetu, a więc zanim złożymy wnioski do instytucji, zorientujmy się, która instytucja dla nas ma najlepszą, najlep-, najlepszą ofertę. Wybierzmy sobie dwie, trzy takie instytucje i tylko do nich złóżmy te zapytania. Idźmy dalej. Jak już mamy tą naszą historię, kontrolujemy ją, to warto wiedzieć, co jest dobrym bikiem, co jest tym bikiem nie najlepszym, a więc jak wygląda scoring B I K. Jak będziecie mieli swój panel w biku, to tam możecie zobaczyć punktację od zera do stu. To jest właściwie od zera do stu procent ten B I K, czyli no zero to jest albo po prostu właśnie B I K zero, gdzie jeszcze nie było żadnych kredytów, albo jakiś bardzo zły B I K, gdzie było wiele niespłacanych kredytów. sto procent no to jest ten najlepszy z możliwych B I K, bików, ale też mamy takie widełki, zobaczmy, jak to wygląda. Więc mamy niski scoring B I K do pięćdziesięciu ośmiu punktów, umiarkowany do sześćdziesięciu ośmiu, dobry sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt trzy, bardzo dobry to jest siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt dziewięć i najlepszy, doskonały B I K, gdzie tutaj wszystkie banki przywitają nas z otwartymi rękami, jeżeli chodzi o historię B I K, to jest powyżej osiemdziesięciu, od osiemdziesięciu do stu punktów. Tutaj jeśli chodzi o te banki, o, te, o ten B I K, który jest najlepiej przez banki widziany, to będzie ten bardzo dobry i doskonały. W niektórych instytucjach dostaniemy też kredyty z B I K-iem dobrym. Jeżeli mamy umiarkowany lub niski, niestety większość banków odmówi nam takiego finansowania. B I K to nie jedyna baza działająca w Polsce. Oprócz B I K-u działa jeszcze też pięć B I G-ów, czyli Biur Informacji Gospodarczych. Są to Krajowy Rejestr Długów, K R D, Rejestr Dłużników B I K Info Monitor, Rejestr Dłużników E R I F, Krajowa Informacja Długów Telekomunikacyjnych B I G, Krajowe Biuro Informacji Gospodarczej.
Jest dobra informacja taka, że z tych pozostałych baz łatwiej jest usunąć te negatywne wpisy niż z B I K-u. Przede wszystkim jeżeli chodzi o banki, najchętniej korzystają właśnie z B I K-u czy z K R D. Jeżeli znajdziemy się w tych właśnie pozostałych poza B I K-iem bazach, jak możemy te informacje usunąć? Jeśli dostaniemy informację, że jesteśmy w jakimś rejestrze, na przykład K R D, czyli Krajowy Rejestr Dłużników, dowiadujemy się właśnie tam, kto nas do tego rejestru wpisał. Załóżmy, że kiedyś jechaliśmy na gapy, nie zapłaciliśmy mandatu, no i w tym momencie e, zapomnieliśmy później o tym, mamy sytuację, gdzie jesteśmy w K R D. Dzwonimy do K R D, widzimy, że wpisał nas Z T M. Dzwonimy do Z T M-u, pytamy się, jaka jest dziś wysokość zadłużenia, spłacamy to zadłużenie i w tym momencie Z T M usuwa nas już z tego K R D. A więc te pozostałe bazy są o wiele mniej uciążliwe, jeżeli chodzi o usunięcie. Natomiast z samym B I K nie pójdzie już nam tak łatwo. Dane, które możemy usunąć z B I K, to nieprawidłowe dane, czyli możemy je skorygować. Czasami zdarzy się po prostu jakaś nieprawidłowa informacja, jak najbardziej możemy te dane skorygować. Możemy też usunąć dane o spłaconym w terminie kredycie, co jest bez sensu, bo buduje naszą pozytywną zdolność kredytową. Jeżeli tam były raty płacone w terminie, nie powinniśmy raczej usuwać takich zgód. Chyba że nam w ogóle zależy, żebyśmy zniknęli z takich systemów, no to wtedy, wtedy tak. Dane o kredycie niespłaconym, jeżeli minęło już pięć lat od momentu zamknięcia zobowiązania. Tu jest bardzo istotna kwestia, że te pięć lat, o które, które są w ustawie zapisane, to nie jest od momentu wzięcia tego kredytu, czy od momentu opóźnień występujących w tym kredycie, ale od momentu zapłaty ostatniej raty tego zobowiązania. Tutaj e, warto to robić, chociaż już po pięciu latach B I K przesunie te informacje do sekcji statystycznej, gdzie nie będą brane pod uwagę przez banki, ale po co mają wisieć nasze negatywne jakieś informacje, usuwajmy takie wpisy. Natomiast co z klientami, i, którzy mm, słyszeli kiedyś o tym, co z takim popularnym hasłem czyszczenie B I K. Można go często spotkać w internecie, często można go spotkać w rozmowach na temat B I K. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Jeżeli mamy, mieliśmy problemy z B I K-iem, to często usunięcie tych danych może okazać się niemożliwe. Natomiast firmy, które często proponują takie usługi, przy okazji często każąc sobie słono za to płacić, najczęściej używają takich sposobów. Pierwszym jest po prostu zwykła prośba skierowana do banku z dobrym uzasadnieniem, z jakimiś naszymi problemami, które wynikały z nieodbieraniem jakiejś korespondencji ze względu na przeprowadzkę, czy jakieś inne uzasadnione przypadki, kiedy to poprosimy bank o usunięcie tych negatywnych zapisów w B I K. Drugim sposobem jest spłata zobowiązań i wycofanie zgód. Jeżeli nasze zobowiązania nie były zaległe więcej niż sześćdziesiąt dni, dlatego że bank nas teoretycznie wpisuje, kiedy mamy zaległość tam powyżej dwustu złotych i powyżej trzydziestu dni, ale jeszcze musi upłynąć te trzydzieści dni od momentu powiadomienia o zamiarze wpisania nas do BIK, więc łącznie mamy około sześćdziesięciu dni. Jeżeli te zobowiązania nie były przeterminowane więcej niż sześćdziesiąt dni, to po spłacie takiego zobowiązania i po wycofaniu zgód teoretycznie nasze dane powinny negatywne zniknąć z BIK. Czasami tutaj rozwiązaniem może być dogadanie się z tymi instytucjami, w, w których mamy problemy i mamy zaległości i restrukturyzacja tych kredytów, wydłużenie tego kredytu, jakoś zmiana harmonogramu spłat, tak żeby ten kredyt z kredytu, który dziś jest kredytem już z zaległościami, stał się kredytem prawidłowo obsługiwanym. Co więcej, często te instytucje, w których są te problemy, chętnie to zrobią, ponieważ banki czy inne instytucje nie lubią mieć w swoim portfelu kredytów z zaległościami. Często to się wiąże z jakimiś dodatkowymi składkami odprowadzanych, odprowadzanymi do instytucji państwowych. Mówiłem o tym w poprzednich odcinkach, możecie, możecie też wrócić do tego. Też ostatnią taką deską ratunku, można powiedzieć, jest próba udowodnienia bankowi, że nie zachował wszystkich procedur, aby wpisać nas do tego biku. Tutaj, jeżeli chodzi o to, co możemy zrobić, to właśnie są te rzeczy, które wymieniłem, te ruchy, które wymieniłem. Często właśnie kancelarie czy firmy, które działają nad właśnie bikiem i usuwaniem tego typu zapytań, korzystają z tych rozwiązań. Natomiast no, często możemy zrobić to też sami. Pamiętajmy jednak o tym, że jeżeli byśmy działali na własną rękę, to żeby nie działać na oślep, żeby nie wysyłać tych wycofania zgód do wszystkich banków, w których braliśmy kiedyś kredyty, pobierzmy sobie najpierw raport z BIK, zobaczmy, jak to wygląda i wyślijmy takie prośby czy żądania o usunięciu tych danych tylko do instytucji, w których faktycznie były te zaległości. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli zaczniemy wysyłać na oślep wycofania zgód, możemy zrobić sobie jeszcze większą krzywdę, ponieważ usuniemy też pozytywne informacje, które do tej pory na nasz temat znajdowały się w biku. Przyjrzyjmy się raz jeszcze zagadnieniu zapytań kredytowych oraz innych zapytań, bo zapytania kredytowe to nie jedyne zapytania, które możemy złożyć w BIK. Występują trzy rodzaje zapytań, a więc zapytania monitorujące, czyli zapytania monitorujące naszą, nasze już aktywne kredyty, zapytania potrzebne do opieki nad klientem, tutaj często banki, w których posiadamy konta, wysyłają takie zapytania, oraz zapytania robione przez nas samych, przez konsumentów. Te trzy typy zapytań nie spowodują negatywnego obniżenia scoringu. Takie zapytania, które składamy jako Zapytania kredytowe. One będą miały znaczący wpływ na nasz scoring w BIK. Przede wszystkim przechowywane są w BIK-u przez dwanaście miesięcy. Jak widzimy tutaj na grafice, najczęściej pytamy właśnie, najczęściej te zapytania są składane w BIK-u przed zaciągnięciem nowego kredytu. Jeżeli już składamy te zapytania, to nie jest to tak oczywiste, jak, jaka liczba powinna być właściwa. Jedne banki uznają, że będzie to trzy zapytania, inne dopuszczą udzielenie nowego kredytu, nawet jeżeli mamy pięć czy sześć zapytań. Natomiast powinniśmy z tym uważać i jeszcze raz wrócę do tego, że jeżeli składamy wnioski o kredyt i dotyczy to tego samego kredytu, a jedynie mamy wątpliwości, w której to instytucji zostanie finalnie zamknięte, to składajmy je w krótkim odstępie czasu, czternaście dni, wtedy BIK potraktuje to jako jedno zapytanie. A teraz o alertach BIK. Czym są? Banki i instytucje finansowe, kiedy przyjmują nasz wniosek o kredyt, informują o tym BIK. Jeżeli mamy wykupiony pakiet alertów BIK, a ktoś w naszym imieniu będzie chciał złożyć wniosek kredytowy i wyłudzić kredyt, dostaniemy taką informację i będziemy mogli zareagować wystarczająco wcześnie. Alerty BIK dają więcej możliwości, ale właśnie podstawową, naj-, niosącą największe korzyści jest możliwość ochrony przed wyłudzeniem kredytów. Taki alert możemy kupić w kilku pakietach, za chwilkę sobie o nim powiemy. Chroni nas to przed kradzieżą tożsamości, jeżeli gdzieś nasze dane wyciekną, czy w sieci, czy ktoś ukradnie nasze dane, w dzisiejszych czasach jest to bardzo częsta sytuacja, to w tym momencie, jeżeli będzie próbował wykorzystać te dane w, na rynku bankowym, dowiemy się o tym szybko, będziemy mogli szybko zareagować. Też dziś słyszymy o takich wyłudzeniach, gdzie kli-, oszuści wręcz najpierw kradnąc tożsamość, zakładają konto na daną osobę w BIK po to, żeby sprawdzić, czy ona takiego konta nie ma, czy po prostu będzie dłuższy czas nieświadoma i straci czujność. Jeżeli takiego konta nie ma, no to często właśnie wtedy przestępcy zakładają takie konta BIK na daną osobę i działają zupełnie swobodnie, widzą też, co się dzieje w tym BIK-u, to jest jeszcze groźniejsze, więc te alerty warto mieć. Będziemy też mieli podgląd bieżący, co się dzieje z naszym BIK-iem, jak wygląda nasz scoring, jak wpływają kolejne zaciągane już przez nas zobowiązania na nasz scoring. Będziemy też widzieli, co się dzieje z naszymi wnioskami kredytowymi, czyli jak na przykład składamy wnioski do kilku banków przez na przykład pośrednika, eksperta, to w tym momencie będziemy widzieli, kiedy i jakie ruchy są wykonywane. Takie alerty możemy kupić w kilku opcjach. Taki podstawowy, gdzie będziemy mieli te najważniejsze rzeczy, czyli ochronę przed wyłudzeniem kredytu, ochronę przed kradzieżą tożsamości. To jest koszt dwudziestu czterech złotych na rok. Są też droższe pakiety, które zapewniają nam właśnie też tą podgląd do scoringu BIK i pobieranie sześciu raportów w roku.
Także usługa warta uwagi, możemy, możemy się temu przyjrzeć, niesie ze sobą wiele, wiele korzyści. Zdolność kredytowa to nie tylko BIK. Właściwie BIK jest już pochodną naszych ruchów na rynku kredytowym. W kolejnych odcinkach serii Jak zbudować zdolność kredytową dowiecie się o kolejnych, kolejnych rozwiązaniach, dzięki którym będziecie mogli maksymalnie wykorzystać system bankowy, otrzymać z niego jak najlepsze oferty. Jest to bardzo pomocne, gdy chcemy dokonać jakiegoś poważnego zakupu, typu właśnie nieruchomość, typu jakaś okazja biznesowa, na którą musimy, którą musimy sfinansować zewnętrznie bankowo. Nie jestem zwolennikiem zbytniego zadłużania się, przeważnie przede wszystkim na cele konsumpcyjne typu święta czy wakacje. Pamiętajcie, że każdy kredyt trzeba spłacić, oddając do banku często o wiele więcej niż pożyczyliśmy, dlatego najlepszym tutaj sposobem będzie długofalowe oszczędzanie i przygotowywanie się do takich celów. Z tym tematem już każdy musi się rozprawić sam we własnym ogródku. Natomiast zapraszam Was do dyskusji. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, zapraszam, dzwońcie, piszcie. Możecie wejść na naszą stronę profesjonalne finanse kropka p l, gdzie znajdziecie wiele ciekawych artykułów dotyczących tematyki właśnie finansowej. Na dziś to już wszystko. Za tydzień do zobaczenia na tym kanale Kawa z Agentem. Jeśli kanał, odcinek Wam się podobał, subskrybujcie nasz kanał, polubcie ten film. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas. Mówił dla Was Piotr Ochnio. Do zobaczenia za tydzień.